Dzień dobry panu, jesteśmy w nowym obiekcie McDonald'sa w Bolesławcu.
Tak jest.
Na swoim portalu pisaliśmy, że marzenia niektórych bolesławian się spełniły. Jak do tego doszło?
No, wie pan co, no, inwestycja długo oczekiwana. To o tej lokalizacji mówiliśmy już parę ładnych lat. Wiele rzeczy, wiele czynników miało wpływ na to, że restauracja dopiero teraz powstała. Niemniej jednak myślę, że warto było czekać, bo wcześniejsze plany były takie, że restauracja miała być troszkę mniejsza ze względu na mniejszą powierzchnię działki, którą inwestor pozyskał. Natomiast na dzień dzisiejszy, jak widać, zapraszam wszystkich tutaj mieszkańców Bolesławca i okolic. Jest to bardzo duża, przestronna, ładna restauracja, wygodna, z dużymi parkingami. Myślę, że Państwo z Bolesławca i okolic będziecie mieli frajdę tutaj przebywać, spotykać się i korzystać z oferty naszej restauracji.
Wszystkie produkty, które McDonald's oferuje, tutaj będą, rozumiem, tak?
Oczywiście, że tak.
Proszę pana, a jak będzie restauracja otwarta? W jakich godzinach?
Na dzień dzisiejszy jeszcze startowo będzie restauracja otwarta na pewno od 7 do 12, może 1 w nocy. Będziemy obserwowali potrzeby konsumenta, czyli gościa, mieszkańców miasta i do tego się dostosujemy.
Co by pan dzisiaj w pierwszy dzień zaoferował tym wszystkim, co tutaj przyjdą?
No, taką wiodącą kanapką dzisiaj jest kanapka Drwala, więc zapraszam.
Tak.
Jest to kanapka, która od paru lat robi wielką furorę w Polsce, a ten rok jest no, bardzo wyjątkowym rokiem, bo sprzedajemy tych kanapek bardzo dużo. Ona występuje w kilku odmianach, więc myślę, że warto przyjść i ją spróbować. Niemniej jednak myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie w McDonald's. Są sałatki, bardzo dobre kawy, ciastka, kanapki różnego rodzaju. Myślę, że Bolesławiec i mieszkańcy jego już mieli styczność z McDonaldem w niejednej lokalizacji. Ja się cieszę, że mogą po prostu mieć swoją restaurację teraz tutaj i na miejscu. Łatwo dostępną, w parę minut praktycznie z każdego miejsca w mieście można do niej dotrzeć.
Dziękuję bardzo za rozmowę.